Siemaneczko w nowym odcinku z serii Green Hell, gdzie właśnie skończyliśmy tripa po ayahuasce i w sumie przydałoby się wybudować schron, ponieważ w sumie na hamaku nie da się zapisać stanu gry z tego, co już widziałem, więc przydałby się nam schron. Już jedno drzewo w sumie ściąłem, więc przydałoby się postawić powiedzmy nawet tutaj. Notatnik. Tylko gdzie jest schronienie? O, no i spoko. Tylko teraz trafić. Pam, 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 pam. Dupa, musimy to przestawić. O, widać, że Mija już się do nas dobija. O, tutaj idealnie było. Dobra, 8 kijów potrzeba nam. Przetworzymy kłody. Oj, nie to, nie to, nie to. I długie kije. Mam dwa, więc... Czy mogę dwa? O, mogę dwa podnieść. Mamy dwa, jeszcze jeden. Dobra, coś trzeba ściąć. Tutaj będzie spoko. Ogółem wytworzyłem jeszcze w międzyczasie łuk, jak i włócznie. Więc w sumie włócznie można wytworzyć przy pomocy długiej gałęzi, a łuk dzięki długiej gałęzi i linie. O, właśnie taki długi kij potrzebny jest. Lina i liść palmowy 13 razy. Dobra. Zobaczmy tylko mały kij. Okej, spoko. Linę weźmy. Dobra. I tutaj mamy liście palmowe. Oj. No, także pozbierajmy liście na kupę.
Suchych nie mogę, bo suche są jako podpałka używane w tej grze akurat. 5, 6 na 13, dobra, to jeszcze trochę. Ale suche też zbierzemy, zawsze się przyda rozpałka. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kurde. Suche na koniec. Słabo. Jeszcze 3. Dobra, to chodźmy tam. I tu wcześniej ścinałem, więc też się przyda. Dobra, mamy to. Że pierwszy dzień i już mamy schronienie. Super. O, teraz mamy. Zostawię tutaj te liście. I by przydało się nam jeszcze w sumie... Co by nam się przydało? Na pewno picie, zobaczmy na makro. Elementy, ale w sumie jest spoko póki co. Mimo wszystko przydałby się jakiś kokos, by móc zbierać wodę. Oj, oj, oj. Gdzieś tu jest zwłoki? Odchody. Nie, nie dzisiaj. <laughs> Czy to jest kokos? No i super, mamy kokosa. Tylko teraz musimy go przepołowić. Także... No i fajnie. Jeszcze na pół. No i super. Dobra. Musimy to zjeść. Także od razu jemy to. I mamy miseczki. Super. Także teraz jak będzie deszcz nam padał, to wszystkie woda z deszczu spadnie nam do miseczek i to będzie czysta woda, więc nie będzie żadnych pasożytów. I bohater się nie zatruje niepotrzebnie. Kurde, szkoda, że takiej nie można wyjąć. Że byłaby jedna darmowa. W międzyczasie w sumie też złapałem pająka. Nie wiem, czy go chcemy jeść. Jak jeszcze mięso z legwana. Tylko pytanie, czy lepiej suszyć? Można go zjeść, kurde. Zjemy banana. Dobra, więc mamy wstępnie tutaj wszystko. I by przydało się zobaczyć, co jest w tym lesie jeszcze.
Hello? Mia? You there?
Jake?
Oh my God, I'm freaking out here. Why did you go silent? What happened?
Battery died. I had to charge it, and we can't talk long. Just tell me where you are. I'll find you somehow.
Me, I told you. I'm safe. Let's focus on you, okay?
Stworzyć z tego?
Report everything. I'll always be here for you if you need to talk.
Okay, will do. Over and out.
Owoce tak za darmo rosną? Boże, takie dobrodziejstwo tutaj.
Hey, Mia. About this village I found?
Chodźmy. O! Chyba się coś odblokowało tam.
Yes, what about it?
It's abandoned, but I found a few burned items that couldn't have belonged to the tribe. These came from outside the jungle, it looks like.
Tu mamy przejście.
Are you certain we haven't been here before?
The tribe fears our world, but they would never burn our things. They know we are not the enemy.
Yeah, okay. I understand. Hey, Mia. I didn't mention this earlier, but I saw a rock covered with tribal paintings. Now it's gone, as if it never existed.
What do you mean, gone?
It disappeared.
Jake, cariño, you're not making any sense. When did you last sleep?
Never mind that. I found a way through. Over and out.
O, jedzonko.
Just be careful.
Dobra, wyszliśmy akurat
I better not be going crazy.
w teren, więc oby nas nic nie dopadło. Bo przy pomocy tej słabej włóczni to ja nie wiem, czy się w ogóle jestem w stanie obronić. Pogadajmy w sumie z Mią jeszcze więcej.
Mia, is there anything else that you could tell me about my accident?
Honey, I know as little as you do.
I know, but I was running from something.
O, coś widać z oddali. Dobra, to się przybiegniemy.
I don't know how to help you. Just do whatever it takes to survive, okay? Your memories might come back on their own.
Yeah, well, maybe you're right. Over and out.
Super, mamy jakieś leki podstawowe. Pewno się przyda. Co to jest za zanieczyszczanie środowiska tutaj? O Jezu, obrzydliwe.
Mia, I found something. Some buildings.
Buildings in the jungle. What kind of buildings?
Coś nie wgrało się na mapę.
I don't know yet. Give me a moment.
O kurde. Ktoś tu nielegalny towar sprzedaje. Żadnej interakcji, co to za życie? Co my tu mamy? 200 kilo czystego towaru, tak w środku lasu. Nowi robole, znowu epidemia. Tylko nie wiemy, jaka epidemia tak naprawdę. Apteczka, o. O, środek przeciwbólowy, także wąż chyba nie będzie nam straszny. A przynajmniej taką mam nadzieję. Batonik, kościany nóż mamy już. O, puszka. Pięknie. Notatka. Chory. Zlikwidowano. No ładnie. Zapisz grę. O, tutaj można już zapisać grę. Całkiem nieźle. List. No pięknie. Tylko ciekawe, gdzie oni są teraz wszyscy. Gdzie się podzieli? O, garnek mamy. Demno. Kurwa. Nie mam miejsca wokół. Proszę, jak się to podnieść. O, super. Ciekawe, czy... Ajajaj. <laughs>
Those buildings I mentioned look like they're abandoned. Drug factory, maybe?
Wait, wait, what? A drug factory? Here? Are you sure there's no one in there?
<laughs> It's fine, okay, Mia? Remember, keyword, abandoned.
No one would just abandon all this and leave. We're in the middle of the jungle. There's nowhere to go. Please, be careful.
Także ładnie się tutaj zabawiali, nie powiem. Przygotowani na wszystko, ale znikli. Kurde, prawie się przeciążyłem przed chwilą. Także odkryliśmy,
They even have a microwave here.
że mają nawet mikrofalówkę tutaj. O, klatka.
In the middle of the jungle? What for?
Ciekawe, co tu jest.
I think they used it to dry out the drugs.
Miska.
It's one of the steps in manufacturing narcotics.
Right. Anything you can use?
<laughs> What? I don't want to get high out in the middle of the jungle.
O, droga jakaś. No ładnie.
Jake, I meant tools and such.
No.
Too bad.
Dobra, pogadajmy z Mią.
Even found some cages. Someone was being held here.
Any idea who it was?
A tribesman. I found some amulets here.
Why would they lock up a tribesman?
A war over territory, maybe? There's a village nearby. Maybe there's a conflict. I don't think they got along well.
It's possible.
O, hedzik. Ja dziękuję. Także mamy nawet mięsko. Kolejne do wysuszenia. Pięknie. Przeciążenie 10 kilo. Cudownie. Ale kości. Chociaż chyba z kości coś można było stworzyć. Zobaczmy. Nie, 4 kości nie, ale... Kurde. Może lina? O, kościany topór. O, bardzo ładnie. Mamy kościany topór do ekwipunku, ale mamy też dalej za dużo. Aż o 10 kilo. <laughs> Nic nie waży. O kurde, 2,5 kilo to waży. Niesamowicie dużo. Dobra, dogadajmy się z nią. Co tu jeszcze?
They even have logos on the packages. These guys aren't messing around. This was a professional operation.
I can't believe that's what you're doing right now.
Yeah, I might be overreacting a bit. You don't think that the tribe attacked them, do you? That could be why this place is empty.
The Yabahuaca are not violent. If it was them, they must have been provoked.
Ciekawe, czy podniosę ją.
This place almost looks untouched. I mean, if they were at war, wouldn't they have burned it down?
They would have never started a fire in the jungle. They consider it sacred.
Right. Okay, over and out. Mia, before you called, I drank ayahuasca. It helped me remember our first days here, when you went to the village.
What?
No cudownie to jest.
Jake, don't ever do that again.
Nie wiem, czy to jest tak, jak widzicie na nagraniu, ale sama gra jest piękna.
It's dangerous. Besides, not all you see under its influence is true.
But did you get to the village by boat?
Yes.
And you did take part in the ritual.
That doesn't change anything. I'm afraid of what you might see. Just come back to me. Please. Let's leave the past behind.
I'm trying to, but I need to know what happened. Mia. Mia? Mia, just before the accident, you called me in the middle of the night. What happened?
My lamp went out. I panicked.
No, come on. You were scared. What happened?
I know. I'm sorry. Don't worry about me.
I need to know if everything's all right. Okay?
It's not all right. How can it be? You're out there, far away from me.
Hey, you're right. It was just a dumb question, okay? I'm just worried.
I know, mi amor.
Także nie mamy już dialogu, ale także myślę, że to wystarczy jak na dzisiejszy odcinek, a w jutrzejszym postaram się podążać tą drogą, także zapiszę grę i do zobaczenia jutro. Także trzymajcie się, cześć, na razie.